Szanowni Państwo, kolejny wywiad, tym razem po polsku i z polskim wykonawcą, z panem Jakubem Szmidtem, który jest basem.
Dzień dobry. Tak jest.
Kolejny bas w naszym konkursie. W tym roku całkiem sporo jest mężczyzn właśnie o tym typie głosu. No więc chciałem zapytać, czy jest duża konkurencja wśród osób, które właśnie wykonują takie partie?
No, na pewno jest, jest duża konkurencja, tym bardziej, że y, dostało się y, niewiele osób spośród dwustu.
Mhm.
To tym bardziej y, poprzeczka jest wyżej zawieszona, zdecydowanie.
A w obrębie właśnie basu, jak pan czuje tak na co dzień w ogóle będąc śpiewakiem, czy...
Oj właśnie, jeśli chodzi o, o, o codzienność i o bycie śpiewakiem, tak to zdecydowanie basów jest niewielu.
Mhm.
Takich prawdziwych, nie bas barytonów, ale stricte basów jest niewielu, to prawda.
Mhm. Mhm. Jak się pan czuje po występie dzisiejszym?
O, jestem usatysfakcjonowany i zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie akustyka tego wnętrza, bo były obawy co do tego.
Mhm. Rozumiem. No to dobrze, że okazało się, że jest dobra. Co pan wybrał, a co zostało panu wybrane?
Ja wybrałem pieśń Piotra Czajkowskiego Błogosławiaju was lesa, natomiast komisja oczywiście poprosiła o Mozarta.
O Mozarta. Czy, jak się pan czuje w Mozarcie? Wszystkich o to pytamy właśnie o stosunek do Mozarta, no bo każdy musi go wykonać.
Oj, no to jest, myślę, balsam dla głosu i każdy przez Mozarta musi przy, przejść zdecydowanie i, i to Mozart właśnie obnaża wszelkie niedoskonałości.
Mhm. A dlaczego wybrał pan akurat ten, te, te utwór, tą arię Mozarta?
A bo jest niewielu, którzy mogą zaśpiewać to dobrze i myślę, że chciałem pokazać po prostu, że potrafię.
Mhm. Mhm. A drugi utwór? Dlaczego właśnie to?
I dlatego, że jestem zakochany w muzyce wschodniej, w muzyce rosyjskiej i emocjonalność i specyfika tej muzyki to zdecydowanie coś, co mnie absolutnie porywa.
Mhm. A czy język ma tutaj też znaczenie? Język rosyjski czy...
To, a jestem właśnie w trakcie nauki języka rosyjskiego.
Rozumiem, czyli jakby jedno łączy się z drugim.
Tak jest, tak.
Czy dla pana wykonywanie utworów podczas konkursu, które są zazwyczaj właśnie poza kontekstem, poza całością opery, jest trudne emocjonalnie, bo trzeba wejść w jakąś rolę, trzeba wejść w jakiś klimat, a potem nagle go zmienić do zupełnie innej roli.
Z... Tak, ale to jest absolutnie dla mnie naturalne. Ja nie, nie, nie zastanawiam się nad tym. Po prostu y, staram się zawsze przeżyć utwór w stu procentach bez względu na to, co będzie po nim i czy przy, przed nim. To nie, nie robi dla mnie różnicy.
Mhm. No i chciałem jeszcze zapytać o sam konkurs, jak się pan o nim dowiedział?
O konkursie, no to jest głośno, to chyba wszyscy o tym już wiedzą, więc to wszędzie informacje w internecie, i, ale właśnie w środowisku jest o nim bardzo głośno, więc chciałem skorzystać.
Mhm. Mhm. I czy po okresie covidowym, po okresie... Takie mam wrażenie, rozmawiając tutaj z uczestnikami, że jest radość, że można występować.
Mhm. Zdecydowanie. No to znaczy dopiero teraz y, właśnie COVID obnażył to, że, że my jesteśmy y, jako wykonawcy tak strasznie spragnieni tego, żeby być dla kogoś na scenie.
Mhm.
To jest coś, co to jest niesamowita radość, jeśli ktoś chce nas, nas słuchać i, i odbierać od nas te emocje. To jest, to jest wielkie szczęście.
No więc życzę, żeby jak najwięcej było takich okazji i podczas tego konkursu, i po konkursie.
O. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.